Witam Was wszystkich w pierwszym takim moim filmie, którym pokażę Wam moje instalacje, które sam przygotowywałem. Część pierwsza tej instalacji to jest koła od wozu, które, które świecą na pilota. Koło pierwsze, koło drugie oraz koło trzecie. Tutaj jeszcze trzy, są trzy takie puste miejsca na, na żarówki disco, ale niestety tych żarówek nie mam tutaj jeszcze na, na razie założonych. To są te trzy, to są te trzy koła. Dodatkowo z tyłu jest jeszcze taki żerandol. Już pokazuję. I, tu, i tutaj już żarówka disco jest. Więc naprawdę jest to bardzo fajne. O. Tutaj jest zamontowany specjalny sterownik do pilota, na dwa, dwa sterowniki dokładnie, na żarówki zwykłej disco. Wszystko jest profesjonalnie zrobione. Tutaj włączamy sterowniki obydwa od trzech kół, a tu włączamy pojedynczo osobno tamto koło pierwsze. Dziękuję za uwagę i bardzo bym prosił o subskrypcję. Do widzenia.